Cześć, pozdrawiam Was z okolic Warszawy. Byłem wczoraj w Grodzisku i koło Grodziska w Dworku Chełmońskiego na festiwalu permakultury, gdzie miałem wykład o dzikich ogrodach, o moim leśnym ogrodzie, a także spacer po łące w Grodzisku Mazowieckim, gdzie od 11 lat kwitnie moja łąka kwietna z nasion zebranych w moich okolicach, ale takich typowych dla łąk kośnych Polski. Bardzo ładnie się trzyma, weszło tam troszkę trawy, co jest naturalne, ale dalej praktycznie wszystkie gatunki są, które były wysiane. Taka najgorsza część łąki została zamieniona eksperymentalnie w inną łąkę i żeby trochę, bo zawsze w tych pierwszych latach tych kwiatów jest więcej, żeby właśnie wzmocnić efekt kwitnienia, więc jeszcze to doda gatunków. Na tej łące jest też trochę kwiatów leśnych. No i myśmy robili spacer. Ten spacer był bardzo ciekawy dla mnie, bo był robiony z entomolożką, z panią doktor Justyną Kierat z Krakowa, która popularyzuje wiedzę o samotnych pszczołach i bada samotne pszczoły. No i dla mnie to było wielkie odkrycie, bo ja się bardziej interesowałem motylami i zawsze wiedziałem, gdzie który motyl żeruje, którego gąsienica na czym żeruje. Natomiast dla mnie odkryciem było to, że samotne pszczoły, u wielu z nich także jest wysoka specjalizacja i wymagają na przykład jednego gatunku czy rodzaju kwiatów do życia, czyli one żywią się pyłkiem na przykład tylko jednego gatunku. To pokazuje niesamowitą wartość łąk zrobionych z rodzimych gatunków, bo jeśli wprowadzamy gatunki obce, jeśli mamy ogrody z obcymi gatunkami, to wtedy te rzadkie gatunki owadów nie są w stanie sobie znaleźć w ogóle miejsca. Justyna w ogóle wydała książki popularyzujące różne grupy bezkręgowców, książkę o mrówkach, którą sama ilustrowała też, ale tekst jest taki, no, napisany przez naukowca, natomiast bardzo prostym językiem, bardzo proste rysunki, bardzo ciekawe. Popatrzcie, tutaj robotnica coś tam daje królowej mrówek, budowa owadów i różne ciekawostki. Kolejna książka jest o pszczołach i to jest bardzo wartościowa książka, bo pokazuje życie zarówno pszczół miodnych, jak i właśnie życie różnych samotnych pszczół, gdzie one żyją, jak sobie robią norki, jak te norki wyglądają w przekroju. Bardzo ciekawe dla dzieci. I trzecia książka o pająkach, które są zwykle nielubiane. To nie są owady, to jest grupa, że tak powiem, spokrewniona z owadami. Natomiast przeciętny oczywiście Kowalski to nie rozróżnia tego, wszystko nazywa robactwem albo gorszymi nawet nazwami, niestety. Właśnie chroniąc trawniki, ostatnio dużo mówię o tym, żeby właśnie tych trawników tak za często nie kosić, jak to bardzo zwiększa różnorodność roślin. Mówię także o owadach. No i właśnie ludzie się bardzo owadów boją, boją się bezkręgowców.
komarów, różnego rodzaju muchówek, boją się też kleszczy i po prostu no, jest jakaś paranoja i właściwie nawet ludzie, którzy niby są ekologiczni, znam osoby, które po prostu jedzą jedzenie eko, które nie było pryskane, ale ich ogród jest zaprzeczeniem tego. To jest po prostu wstrętny trawnik złożony z trawy, koszony traktorkiem co tydzień. Fe. Proszę Państwa, w tej chwili jest to absolutnie passé. Jeśli mamy obszar trawnika większy niż ta niewielka powierzchnia, gdzie chcemy sobie ustawić grilla albo się położyć na kocu, to właściwie jesteśmy passé, jesteśmy w złym stylu i bardzo to nie pomaga przyrodzie. Nie dość, że ludzie koszą trawniki, to jeszcze używają bardzo rozbudowanych preparatów chemicznych do zwalczania ślimaków, do zwalczania tego, do zwalczania tamtego, <clears throat> co powoduje duże straty w biosferze. Owady giną, to jest przerażające i na to się w ogóle składa bardzo wiele czynników. Użycie pestycydów, ale także herbicydów, które niszczą chwasty w uprawach. Dzięki temu mamy większą wydajność upraw i możemy większą część terenu przeznaczyć na ochronę przyrody. I takim terenem zupełnie właśnie zaniedbanym są tereny zielone w miastach. Dlatego tak wartościowe są właśnie książki dla dzieci. To właśnie takie nauczenie dzieci, żeby się nie bały przyrody, żeby po prostu obserwowały przyrodę, żeby patrzyły na świat także bez kręgowców, bo wtedy właśnie mniej będzie tej chemii niepotrzebnej, którą używamy w ogrodach. Uważam, że w ogóle w terenach miejskich, gdzie się nie produkuje żywności, powinien być zakaz stosowania jakichkolwiek syntetycznych preparatów. Nic nie powinno być stosowane w miastach, bo nie ma takiej potrzeby, nie ma jakiejś potrzeby ekonomicznej. Żeby was nie zanudzać, to pokażę jeszcze parę migawek ze spaceru mojego w Grodzisku Mazowieckim z panią doktor Kierat. Niestety byłem tak <laughs> zajęty sam spacerem, że tych migawek jest bardzo mało, a potem zaszło słońce i już oświetlenie nie było takie dobre. Domek dla owadów założony na łące kwietnej z moich nasion, zebranych kilkanaście lat temu.
Tak, tutaj generalnie nie trzeba się obawiać tego miejsca, mimo że to jest miejsce gniazdowania pszczół, to one są zupełnie łagodne.
Łąka się dalej pięknie trzyma.
Tutaj mieszkają same samotnice, więc wszystko to, co tutaj przylatuje, to są pszczoły samotne. I te, które latają, to są murarki ogrodowe, więc ten najpospolitszy jakby gatunek.
O co chodzi z tymi hotelami? Tak jak mówiłam, hotel dla owadów to jest miejsce, w którym ułatwiamy gniazdowanie pszczołom, znaczy nie tylko pszczołom, ale jakby <laughs> mówię o tej części, tym takim designie dla pszczół, czyli te dziurki, pszczołom, które nie potrafią sobie kopać same gniazd. I hotele są takim kontrowersyjnym jakby urządzeniem, dlatego że z jednej strony one nie są takim elementem, który jest niezbędny do ochrony pszczół. To nie jest tak, że jeżeli my nie będziemy dawać tych hoteli, to te pszczoły nam będą ginąć czy coś w tym stylu. Szczególnie, że w miastach, gdzie one zazwyczaj są stawiane, te pszczoły gniazdujące, o właśnie tutaj leci sobie samiczka, te pszczoły gniazdujące w zajmowanych właśnie takich gotowych szczelinach, one mają się trochę lepiej niż pszczoły ziemne, dlatego że my tym pszczołom ziemnym, no co robimy? Betonujemy, kostkujemy i tak dalej. One mają coraz mniej tego miejsca, gdzie mogą wykopać gniazdo. Natomiast tym pszczołom, co prawda rzeczywiście zabieramy martwe drewno, jest mniej naturalnych łodyg roślin, ale z drugiej strony one mogą sobie gniazdować w jakichś, nie wiem, dziurkach od klucza, szczelinach gdzieś w budynkach, tego typu miejscach, więc one jeszcze się nie mają tak źle. Natomiast co jest zaletą takiego hotelu? Zaletą jest to, że my możemy sobie w takim parku przyjść do takiego hotelu, pooglądać te pszczoły. I nie musimy ich gdzieś tam szukać, nie wiadomo gdzie, tylko przychodzimy i możemy na przykład pokazać dzieciom, tak? Albo na przykład możemy sobie zrobić zajęcia edukacyjne i komuś innemu takie pszczoły pokazać. Natomiast żeby to działało, to muszą być też spełnione pewne warunki, dlatego że część tej krytyki hoteli bierze się stąd, że one często jakby założenie jest dobre, <laughs> tylko wykonanie jest bardzo kiepskie. Ja już niejednokrotnie widziałam taki hotel, który był stawiany na przykład w miejscu, gdzie jest wokół wszystko wykoszone. Albo są jakieś, nie wiem, tuje, kostka i... No i teraz pytanie, gdzie te biedne pszczoły, jak one się tu nawet by zagnieździły, to gdzie one mają latać po to jedzenie? Więc to jest bez sensu.
A jakie one mają promień lotu od gniazda?
Murarka ogrodowa to się mówi około 250, tak powiedzmy na luzie powinna przelecieć. No właśnie, tutaj.
Czyli te kształty też są po to, żeby one pamiętały, tak?
Podejrzewam, że te kształty tak naprawdę są dla estetyki, <laughs> natomiast one, tak, one im się mogą przydawać.
Aha.
Były też eksperymenty z kolorami, natomiast kształt i jakby takie przestrzenne ustawienie działa lepiej niż kolor, więc jeżeli chcemy sobie pomalować taki domek, to spoko, ale lepiej zrobić trójwymiarową strukturę. Też później dochodzą takie rzeczy jak utrzymanie takiego domku i na przykład niektórzy czyszczą taki domek, wyciągają te rurki, otwierają kokony, dlatego że to jest działanie, które myśmy wzięli z hodowli murarki ogrodowej. Natomiast to nie jest hodowla. To jest tak, jakbyśmy mieli budki dla ptaków, prawda? Czyli my mamy to mieć, mamy dbać o to, żeby to się nam nie rozpadło, nie zagniło, natomiast no, nie wyrzucamy tych pasożytów, dlatego że pasożyty to jest część normalna tej różnorodności. Możemy co jakiś czas, na przykład co parę lat wymienić te rurki, Po to, żeby no, one się też będą rozpadać, też będą się jakoś niszczyć. Natomiast no, nie może być tak, że my będziemy tutaj prowadzić hodowlę, prawda? To musi być miejsce, gdzie te dzikie pszczoły będą sobie gniazdowały jakby swobodnie.
A po co te pustaki? Co tam siedzi w nich?
Wiesz co, pustaki, być może one były dane z myślą o porobnicach, dlatego że chyba tak kojarzę, że też się spotkałam, że one były jako polecane jakby dla porobnic.
Aha.
Natomiast dla porobnic raczej jednak to powinny być, one rzeczywiście mogą gniazdować w takich cegłach, tylko że to bardziej jak są cegły powiązane zaprawą. Jak ta zaprawa się kruszy, to one tam sobie wchodzą. Więc tak naprawdę dla porobnic powinno się dać taki blok gliniany z takimi dziurkami. Natomiast podejrzewam, że w praktyce tutaj w tych cegłach mogą też gniazdować, chronić się inne zwierzęta, jakieś skorki, pająki, tego typu zwierzaki. Ja nie jestem od nich specjalistką. Są też takie domki, które mają części właśnie dla pająków, dla skorków i tak dalej. Nie chcę się wypowiadać na temat skuteczności tego, bo tutaj też różne są zdania podzielone. Natomiast mogę powiedzieć tyle, że kiedy ja w ramach badań wyciągałam w zimie gniazda takie trzcinowe murarek, to tam również znajdowaliśmy zimujące pająki, skorki, jakaś osa czasem królowa się zimowała. To nie jest to, że one tu założą jakieś takie gniazdo i prawda, będą atakować ludzi, tylko samotne królowe mogą tu zimować. Więc jak najbardziej myślę, że tutaj coś sobie może... Tak?
A tu pszczółka.
A jak zimuje pająk?
Byłem.
I to są te murarki, tak?
Może boją się tu przylecieć, bo tu stoimy.
To są te murarki wszystkie?
O, rzeczywiście, tutaj możecie zobaczyć, tutaj tak, tutaj latają murarki, to są samice.
To są murarki, tak?
Możecie zobaczyć, że one mają różne wielkości, bo <laughs> poszczególne samice zależnie od tego, ile mamusia im. Na jaskrze nożycówka jaskrzanka, ewentualnie nożycówka pospolita. Polskie nazwy, jakby czasem jest po kilka nazw na ten sam gatunek. Helostoma florisomne po łacinie. Natomiast na świerzbnicy pszczolinka świerzbnicówka, czyli Andrena hattorfiana. Mówiłam o tych różnego rodzaju pomocach dla pszczół w kontekście gniazdowania. Do domku sobie pójdziemy później, natomiast to jest właśnie ta piaskownica dla pszczół. Sandarium, bibęk, to się różnie nazywa. Na czym to polega? No, tutaj mamy ten fragment, który nie jest obsadzony roślinami i w dalszej perspektywie powinno się go też utrzymywać w ten sposób, żeby on nie zarósł chwastami. To jest oczywiście, tak jak też wcześniej podkreślałam, jakiś fragment, natomiast na zewnątrz musi być baza pokarmowa, więc tutaj mamy te warunki spełnione, prawda? Ten park tutaj, no najlepiej, żeby nie był koszony <laughs> w jak największej części, po to, żeby przez cały czas była baza pokarmowa. Natomiast to jest miejsce dla gatunków ziemnych i to dla tych, które gnieżdżą się chętnie kolonijnie, dlatego że tu się nawet może jakaś taka mała kolonia pszczół zmieścić, i dla tych, które chętnie gnieżdżą się na piaszczystych terenach, bo to też zależy od pszczół. Niektóre na przykład wolą gliniastą glebę, natomiast dużo gatunków lubi glebę piaszczystą. I dlaczego tutaj jest takie nachylenie? Otóż To też różni się między gatunkami. Mianowicie niektóre gatunki, niektórym jest wszystko jedno w ogóle, niektóre gatunki lubią, jak jest płasko, a inne gatunki lubią, jak jest nachylone. I często na przykład atrakcyjne dla pszczół jest nachylenie takie, żeby rano słońce na to miejsce świeciło, ogrzewało wejścia do gniazd i żeby te pszczoły jakby wcześniej się budziły, nagrzewały, mogły wylatywać po pokarm. I w momencie, kiedy robimy takie sandarium, ja generalnie jestem zwolenniczką różnorodności, więc im więcej takich mikrosiedlisk, tym lepiej. Jeżeli mamy tutaj skarpę, ona ma jakby dwa nachylenia, prawda? Więc te pszczoły mogą też sobie wybrać, czy one chcą z tej strony, z tamtej strony. Mogą sobie wybrać też poziome. No i oczywiście jest tutaj jakiś fragment martwego drewna, który być może zostanie zasiedlony przez jakąś pszczołę, być może przez jakiś inny gatunek owada. Więc tak to wygląda.
Ja myślę, że w ogóle fajnym pomysłem byłoby jakby robić, na przykład jak ludzie robią takie rabaty typu podniesionego albo wały, to można byłoby fragmenty tych wałów robić właśnie jako takie stoki piaskowe, reszta całości zarośnięta roślinnością taką właśnie pożytkową.
Tak. Może.